Kolejna jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej ze wsparciem z budżetu Mazowsza. W ubiegły piątek do druhów z O S P Kuczbork wybrał się z wizytą marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, który przekazał pięć kompletów ubrań specjalnych oraz kamerę termowizyjną.
Jesteśmy w jednostce, która jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Tutaj strażacy dziękowali, bo też dzięki środkom z samorządu województwa udało się wcześniej wyremontować tę jednostkę. No i też wspomóc w inny sprzęt, więc my kontynuujemy na Mazowszu ten proces doposażania. W sumie przez te dwadzieścia lat to już około stu pięćdziesięciu milionów przekazaliśmy.
Przekazane rzeczy wpłyną na poprawę jakości pracy strażaków.
Nowe ubrania specjalne na pewno jakościowo są bardzo dobre. To na pewno wpłynie na bezpieczeństwo strażaków podczas akcji ratowniczo-gaśniczych, no, których mamy kilkadziesiąt w trakcie całego roku.
Wartość sprzętu to ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Dla T V C Wioleta Piątkowska.